Witajcie, dziś otworzę jeden z najpiękniejszych kalendarzy adwentowych. Link do tego kalendarza oraz do ubrania, które mam na sobie, wstawiam w opisie filmu. To jest kalendarz adwentowy Rituals, droższa wersja, a tańszą otwieram już na kanale, więc możecie zobaczyć film i na ten kalendarz wchodzą bardzo często kody promocyjne. A najpiękniej ten kalendarz adwentowy wygląda w ciemnościach. Do zestawu są dołączone lampeczki, które świetnie podświetlają domki. Zaczynamy od jedynki. Za kalendarz adwentowy zapłaciłam 389 zł. Jest to sporo. I zaczynamy od świeczki. Jak zwykle w kalendarzach adwentowych Rituals są 4 świeczki, to nie jest dla nikogo niespodzianka. Zapach Sweet Jasmine. I co Wam powiem, taki sam był w poprzednim kalendarzu adwentowym. Czas na dwójeczkę, na pewno jeżeli chodzi o wygląd, to ja nigdy nie widziałam ładniejszego kalendarza adwentowego. Co Wy o nim myślicie? Moim zdaniem totalnie warto, bo można sobie później wykorzystać pudełeczka i zrobić swój kalendarz adwentowy. W tym okienku znalazłam zapach, a dokładnie perfumy do domu. Zapach to jest mleko ryżowe i kwitnąca wiśnia. Ja miałam w tamtym roku z kalendarza adwentowego perfumy domowe i naprawdę bardzo intensywnie pachną. Jest to kalendarz adwentowy droższy. Jak widzicie, też są większe pudełeczka. A z tymi perfumami domowymi to bardzo trzeba uważać, żeby <laughs> za dużo nie użyć, bo aż będą duszące. I tutaj mamy produkt kultowy, czyli taki żel, olejek, który zamienia się w piankę. Mówicie, że są takie piankowe produkty do mycia z innych marek, natomiast słuchajcie, nigdy nie widziałam takiej konsystencji jak to, więc bardzo polecam wypróbować. A tutaj jest taka limitowana edycja Serendipity, w ogóle ona nie jest normalnie dostępna w sprzedaży. 4. I nie będę porównywała tego kalendarza adwentowego do tańszej wersji, ponieważ wiem, że niektórzy na przykład skusili się na tamtą i nie chcą spoilerów, ale koniecznie zobaczcie tamten odcinek, jeżeli nie kupujecie tego kalendarza adwentowego, bądź jesteście po prostu ciekawi, bo póki co widzę podobne produkty, to na pewno tam się nie powtórzyło, od razu powiem. W ogóle to jestem w szoku, bo ten kosmetyk nie był przeze mnie otwierany, a to tak pachnie nawet przez opakowanie. Mamy tutaj pełnowymiarowy krem do rąk, no i takie kremy są raczej z tych droższych, więc bardzo fajnie. A ta seria Ritual of Ayurveda jest z różą i olejkiem migdałowym. Numer 5 i w tamtym roku również otwierałam ten domkowy kalendarz adwentowy, więc możecie sobie zobaczyć ten odcinek i porównać, który był fajniejszy. Druga świeczuszka, tym razem o zapachu Imperial Rose i jest naprawdę bardzo, bardzo cudny. Tak mi się podoba. Szósteczka, powiem Wam, że tam na końcu na nas czeka, czyli Mikołajki, musi być coś fajnego. Ten kalendarz adwentowy jest do samodzielnego złożenia, czyli sobie po prostu pakujemy, przyklejamy lampki, ale kosmetyków oczywiście nie widzimy, one są tak zapakowane. Oj, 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 słuchajcie, coś tu się rozlało, ja Wam to pokażę. Jesteście ze mną tu na żywo i ja tylko delikatnie odkręcę i już to poszło. Dobrze, że to się nie rozlało, bo by była masakra. Oj, ale szok. Nie była to wina złego transportu, ani moja, po prostu gdzieś na produkcji musiało się to nie dokręcić. W każdym razie mamy tutaj zapach, mgiełkę do ciała i tutaj jest biała lilia i peach blossom, czyli kwiat brzoskwini. Spring Love, tak nazywa się ten zapach. Ja bym się zgodziła, właśnie taki fajny, wiosenny, kwiatowo-owocowy, jak dla mnie rewelacja. Siódemka jest tutaj zaraz obok i na opakowaniu mamy też krótką informację o produkcie, który się znajduje, ale ja tego nie czytam, żeby mieć po prostu niespodziankę. O, no i coś nowego. Kolejna pianka, ale ten zapach Ritual of Oud na pewno nie będzie dla każdego, bo to są takie dymne aromaty. Numer 8 jak dla mnie spoko, od tamtej serii jeszcze nie słyszałam, więc z chęcią przetestuję. A tym razem jest coś złotego. Właściwie złote jak ten kalendarz adwentowy. Jest to mus w piance do ciała i używamy tego jako balsam. Bardzo fajny zapach, ponieważ słodka pomarańcza i drzewo cedrowe. Może Wam pokażę w sumie, jak to działa. Ja za granicą kupowałam takie kremy do rąk i po prostu tak się to rozsmarowuje. Fajna, lekka konsystencja. Nie wiem, czy oni wycofali tą pomarańczową serię, ale jak dla mnie to właśnie tak samo pachnie jak te Ritual of Buddha, którą mieli wcześniej. W każdym razie to był naprawdę fajny zapach. I wybaczcie mi za moje dzisiejsze opóźnienie troszeczkę z filmem kalendarzowym, ale słuchajcie, ja nagrywam na bieżąco, bo póki co za dużo kalendarzy adwentowych nie wychodzi, więc nie mogę sobie zrobić filmów na zapas, więc mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie. W tej małej buteleczce mamy serum do twarzy, no w sumie może nie taka mała, 10 ml, więc całkiem spora próbka. Jest ono przeciwstarzeniowe i rozświetlające. Choinka numer 10. Zachęcam Was do oglądania tego filmu do końca, ponieważ zawsze mówię, jaka jest wartość kosmetyków z danego kalendarza adwentowego, a jak dobrze wiecie, te drogie często wychodzą naprawdę bardzo sporo. Tutaj już się bałam to wyjmując, dlatego że poprzedni produkt był rozkręcony, ale zobaczcie, tam bardzo łatwo to odkręciłam. Tutaj bym się musiała siłować, żeby to odkręcić, więc nie będę tego robić. I kolejna mgiełka, tym razem na poduszkę, która ułatwia spanie. Pisaliście mi, że u Was tego typu produkty działają, więc muszę kiedyś wypróbować. Bardzo się obawiam właśnie, ponieważ mam wrażliwy nos, a tutaj są jednak, wiecie, takie nuty ziołowe, lawendowe, ale jest też informacja, że może być to mgiełka do ciała, jak ktoś lubi. I czas na 11. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe komentarze, właśnie, że piszecie, że podoba Wam się takie dynamiczne otwieranie i jest mi bardzo miło. Tutaj znalazłam odżywczy szampon z olejem arganowym i Shikakai. Właśnie pisaliście mi też pod poprzednim filmem z kalendarzem Rituals, no nie będę ukrywać, był produkt właśnie z tym składnikiem, że bardzo jest fajny, ponieważ łagodzi skórę głowy. Ja przeczytałam, że on jest używany w tradycyjnej medycynie chińskiej, więc bardzo fajnie zawsze gdzieś tam się jakimiś informacjami dzielimy i sobie gadamy w komentarzach. Raz 12 na połowę kalendarza adwentowego chyba będzie świeczka. Narzekać nie będę, bo świeczki lubię, ale taki dla Was, słuchajcie, patencik. Jeżeli macie duże pomieszczenia w domu i chcecie, żeby intensywnie pachniało, no to musi być przede wszystkim dobra świeca, ale po drugie duża, ponieważ jak jest duża powierzchnia palenia, wtedy zdecydowanie na większych powierzchniach inaczej te zapachy się roznoszą, no i jest bardziej intensywne.
Zapach to Oris Mimosa. Zdecydowanie jest już bardziej taki mocny, perfumeryjny, a nie tak jak tamte wcześniejsze, wiecie, słodziutki. I czas na trzynastkę, mam nadzieję, że nie będzie pechowa. Duże pudełeczko, w którym znajduje się coś zupełnie innego. Tego jeszcze nie było. I od razu mówię, dla niektórych może być to minus, ponieważ jest to produkt raczej męski. No wiadomo, można sobie też go używać, ale jeżeli lubicie takie kobiece zapachy, to nie będzie dla Was. Jest to żel sportowy, chłodzący z miętą i bambusem. Seria Ritual of Samurai, spore opakowanie, ponieważ aż 70 ml. Numer 14. Patrzę sobie na ten domek, będzie coś czerwonego. Widzę to przez okienka, ale od razu mówię, że jest to dosyć lekkie i ja się spodziewam, co to może być. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale jest to standard w Ritualsie, że oni wrzucają co roku te rękawiczki peelingujące. Wiadomo, że niektórzy są fanami marki, kupują ten kalendarz adwentowy co roku, ale no to już jak dla mnie jest trochę nudne. Mogliby coś nowego rozkminić, bo idą takim, wiecie, swoim standardem, że zawsze ta rękawiczka. Piętnasteczka nam się tutaj z boku schowała. No i nie mówię, że te rękawiczki są nieprzydatne, ale słuchajcie, kochani, ten kalendarz adwentowy jest prawie za 400, no to wiadomo, chcielibyśmy coś bardziej konkretnego, tak? Cieszę się, że dużo tych produktów piankowych pod prysznic się tutaj trafia, ponieważ naprawdę, no bardzo nietypowe. Ja lubię Ritual of Jean, jest to seria relaksująca. Mamy tutaj lotos i jujubę, żużubę, coś takiego. Numer 16, 389 zł, czyli cena tego kalendarza adwentowego dzielona na 24, czyli ilość okienek, wychodzi to około 16 zł za produkt. Wiadomo, marka Rituals też nie należy do najtańszych. Natomiast czy w cenie 16 zł chcielibyście znaleźć takie malutkie mydełko? No spoko, ja to zużyję, natomiast no sami widzicie. Teraz domek 17. Wiadomo, tak zazwyczaj jest, że jedne produkty wychodzą taniej, drugie drożej, natomiast te mydła to już mogliby sobie odpuścić. O, i to jest coś moje ulubione. Właśnie to jest pianeczka pod prysznic. Przede wszystkim piękne opakowanie, ja jestem wzrokowcem, lubię, a druga sprawa, jeden z moich ulubionych zapachów, ponieważ Flamingo Flower, kwiat flaminga, cokolwiek to znaczy, i różowy grapefruit. Kocham ten zapach. Osiemnastka tu się ukrywa. Cóż będzie tym razem? Scrub, czyli peeling do ciała. Duże opakowanie 70 ml jest z glinką i białą herbatą. Numer 19, powiem Wam, że mam troszeczkę utrudnione <laughs> szukanie. Te numerki gdzieś tam są pochowane po bokach i tak dalej, a ja z powrotem wstawiam te domki, żeby to jakoś fajnie wyglądało, nie tak łyso, ale udało się. Kolejna świeczka. Myślę sobie, że ostatnia. Jade Wine. Tutaj jest zapach, bym powiedziała, taki nieco orientalny, nuty drzewne, przyprawy oraz wanilia. Choinki dawno nie otwieraliśmy. I w tej dwudziestce widzę coś innego. Seria jest mi znana, jest to drugi mój ulubiony zapach w Rituals, mgiełka do ciała. To jest Amsterdam Collection, a zapach to tulipany i yuzu, czyli coś takiego cytrusowego, więc naprawdę świetne połączenie, polecam. 21, ostatnich kilka okienek, jakie to ciężkie, jakie wielkie.
Z jednej strony spoko, że są te napisy, z drugiej strony nie, bo no niechcąco przeczytam, już wiem, co to jest. To jest, słuchajcie, balsam. A właściwie mleczko do ciała z mlekiem ryżowym oraz kwitnącą wiśnią. Duże opakowanie, setka, więc naprawdę na sporo starczy. 22, czyli ostatnia choineczka do otworzenia. Kolejne to będą domki. Co tu będzie, co tu będzie? Czy kolejna mgiełka, czy coś może innego? Mam nadzieję, że nie wylane, bo do góry nogami. Co wam będę mówić, zobaczcie sami. Coś pięknego. Olejek do ciała z takimi drobinami. No to słuchajcie, trochę bardziej by to na lato nam pasowało, bo teraz jednak mało tego ciała odsłaniamy i szkoda, żeby, słuchajcie, nam się ubrania pobrokaciły. A co? Ritual of Karma, więc to też pięknie będzie pachniało. Lotos i biała herbata. No super, bardzo bym chciała to przetestować. 23, czyli kolejny ogromny domek. Tak jak ja to mówię zawsze, na koniec kalendarzy adwentowych pojawiają się najlepsze rzeczy. To jest chyba full size moim zdaniem. Wow! Ojejej. Szczerze mówiąc, na maksa przestraszyłam się, że to jest coś rozwalone, rozlane, ale nie. Jest to dyfuzor zapachowy, patyczki. Po prostu nakładamy na kryweczkę, odkręcamy wcześniej pokrętkę i wkładamy patyki. Natomiast powiem wam, że miałam to kiedyś w kalendarzu adwentowym, ale rozlało mi się, więc za bardzo nie poczułam zapachu ani działania, czy to było intensywne, więc z chęcią wypróbuję używać takich dyfuzorów patyczków, ja kocham. A zapach, cała buteleczka jest oklejona, więc będę musiała wszystko tutaj pościągać, te papiery, wiecie, jakieś tam uwaga, ostrożność. Natomiast jest to ta seria Ritual of Gin, czyli taki mocno relaksujący zapach, fajnie. I 24. Taki trochę mały ten domek, ale ciężki, więc może być coś fajnego. Wow, perfumy już kiedyś miałam z Rituals. Fajny był zapach, więc muszę sprawdzić koniecznie ten. Szkoda, że nie mają nazwy, ale wyczytałam na necie, zobaczyłam zresztą po kolorze, że jest to ta seria Rituals of Sakura, czyli przede wszystkim kwiat wiśni, ale jest tutaj paczula i wanilia. Ja za tą paczulą nie przepadam i szczerze, jak dla mnie zapach najgorszy z tych wszystkich <laughs> kosmetyków z tego kalendarza adwentowego. No co wam powiem, jestem po prostu szczera. I tak przedstawiają się wszystkie produkty z tego kalendarza adwentowego. Wygląda to naprawdę okazale, a jeżeli chodzi o wartość. Dla przypomnienia zapłaciłam za kalendarz adwentowy 389 zł, a wartość jest to 649. Jak zwykle, słuchajcie, piesek podgląda wszystkie nagrywki. Powiem wam tak, kosmetyki z tego kalendarza adwentowego spoko, natomiast wartość tego tańszego kalendarza adwentowego wychodziła razy 2, a tutaj trochę mniej. Dla wyglądu jak najbardziej warto zainwestować, no bo jest po prostu cudny. Natomiast musicie sobie sami porównać, zobaczcie koniecznie ten film. Ja nie chcę robić spoilerów, ale czy ta zawartość się jakoś dużo różni? Trochę tak, ale czy bardzo? Zobaczcie sami. Zostawiam właśnie linka do tego filmu z tym tańszym kalendarzem tegorocznym. Dajcie koniecznie znać, co najbardziej Wam się podobało z tego kalendarza adwentowego. Jeżeli obejrzeliście do końca, zostawcie kciuka w górę i jeżeli macie ochotę napisać komentarz, to napiszcie piesek. <laughs> Bo po prostu rozwala mnie, jak ja zaczynam tutaj nagrywać i ona siada i musisz być widoczna, tak? Dzięki za oglądanko, lecę szybko montować buziaki. Pa, pa.